Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynków. No to zaczynamy. Na początek giełda w Szanghaju, Chiny, nic się tu wielkiego nie dzieje. Lećmy dalej. Japonia również. Co prawda jesteśmy przy wcześniejszym lokalnym szczycie. Zobaczmy dalej. S&P. Otwarcie bardzo blisko piątkowego zamknięcia. Też nic wielkiego się nie dzieje, ale jesteśmy bardzo blisko znowu ATH na S&P. Na DAX-ie też otwarcie w okolicy zamknięcia przy ostatnich lokalnych szczytach. WIG20 sytuacja podobna jak wcześniej. Euro USD tutaj również bez jakichś większych perturbacji po weekendzie. Funt bardzo podobnie. Frank również. Złoto też bez większych zmian. Srebro. Mówiłem o srebrze chyba w piątek. No, że prawdopodobnie będzie na otwarciu i będziemy mieli tu jakąś lukę hossy, albo że zostanie już ta linia przebita. No i ta linia trendu spadkowego została przebita. Prawda, nie było jakiejś gigantycznej luki hossy tutaj, może jakaś minimalna, ale od razu kurs po otwarciu zaczął iść w górę. No i mamy przebitą tą linię trendu spadkowego na srebrze. Wróćmy do złota jeszcze. Na złocie jeszcze do tej linii trochę brakuje. Popatrzmy na srebro. I na srebrze też bez większych zmian. Dobra, kryptowaluty. Platforma TradingView i kontrakty na Bitcoina. A zanim o Bitcoinie jeszcze tylko dwie rzeczy pokażę. Wykres Fanga i transportu. Fang odbił się od górnej bandy trójkąta i spadł. Transport bardzo blisko też górnej bandy. To by sugerowało, że powinniśmy jakieś korekty mieć na akcjach, albo wręcz przeciwnie, wyjdziemy górą z tych trójkątów i wtedy kolejne szczyty, kolejne ATH na amerykańskich giełdach i wzrosty na innych giełdach. Dobra, wracając do Bitcoina. Wczoraj mieliśmy dość spore wzrosty, ponad 3%, taka dość duża zielona świeczka.
Reszta krypto, jak widać po tych wzrostach, no dzisiaj Bitcoin też lekko na czerwono, po tych wzrostach na czerwono, choć niektóre kryptowaluty, takie jak Link, na przykład dzisiaj 5%. O bacie też mówiłem ostatnio, jak bat wygląda. No wczoraj spore wzrosty, dzisiaj korekta. Nic się wielkiego nie dzieje. Mamy spory marazm, spadły obroty na giełdach, mało się dzieje, nie ma większego zainteresowania, więc chyba też nie będę tutaj za dużo o tym mówił, bo nie ma sensu. Przejdźmy do komentarzy do komentarzy. Bright Life napisał: wszelkie przejawy niestandardowej przedsiębiorczości przez nasze władze z biegu uznawane są za przekręt. I chociaż rzeczywiście jest sporo wałków, to przecież nie każdy biznes powstaje po to, by kantować ludzi. Taka instytucja jak KNF ma teraz licencję na zabijanie i jest jak skorumpowany glina. Bierze w łapę zakrycie bandytierki, a statystyki nabija na Bogu ducha winnych średnich i małych przedsiębiorcach. No skądś kasa na bąbelki musi płynąć i musi też być sukces medialny. Mam wrażenie, że ogólnie wszelkie formy samodzielnego czy ekonomicznego myślenia są niemile widziane, bo zaburzają protekcjonistyczną wizję naszego polskiego światka. Coś na zasadzie: ty się nie męcz z tym biznesem, my ci damy ile trzeba, tylko na nas zagłosuj. Nie ma więc się co dziwić, że ludzie coraz częściej przenoszą interesy do Estonii, Czech czy nawet na Białoruś, bo jest tam pod każdym względem łatwiej przetrwać. No coś w tym jest, co napisałeś, niestety pewno dużo prawdy. Dobra, dzisiejszy przegląd był szybki, krótki i treściwy, ale nie ma co się rozwijać. Początek tygodnia dość spokojny. Jak będzie się coś działo, to wtedy rozwinę się bardziej. A na razie życzę wszystkim miłego początku tygodnia, udanego poniedziałku i uśmiechu na twarzy. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu.